A na Sikorskiego idzie dziennie co dzień. Do piwnicy sobie poszedł. Albo poszła. Spod czternastki, gdzie słowił sobie. O. I teraz worem wyjdzie, albo na górze pójdzie. Pójdzie. Co będziesz żar? Telepizze sushi. I kepsy, o. Dźwięki. Cię nauczą zamykać. Wylecisz z oknem przez okno paruło ty. Cieciu jeden. Za wszystko trzeba mi zapłacić. Za te okulary, które tam leżą. Się to nie zostało. Baza wypadowa. Ja po bunkrach nie chodzę, bo to tak. A Fides to jest miejsce pamięci mordu. Jak pamięć ma Filipek. Diabełku jeden. Oddawać wszystko, co ukradliście, wzięliście. Moja mama to nie jest lampka na psach. Ja mogę wybaczyć, go sobie trzeba wybaczyć. Aby ten się różańcami powieszał i on w Bogu, wiesz, kuku, to ja, ja, ja jestem. Kabusie, Jakobsa niebieską sypaną. Szczylu jeden. O. O, balety. Domowe przedszkole nielegalne. I gruba świnka Witek. Aaron na ręce, bo się przysiąłem, ale nie będę gadał, bo nie chcę mi się gadać. Ale mówię, robisz takie rzeczy, najpierw nadawałeś na łysopałę na siadę, a później co? Z nim się teraz dajesz. A narkotyki to nie fajna rzecz. O. Da, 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 da. Pykniesz sobie zdjęcie? Ta chur, że Jezu, o tej, o tej porze roku, co? Przestrugasz te tam w piwnicy, koleżko? Będziesz strugany. Mm. Lovely, co? Super szybki internet Vectra. O. To sto lat, sto lat. A kto z nami nie wypije, tego we dwa kije i je. Prywatne lekcje. Ja nie mam nic do ukrycia. Ja piszę, z kim mi się podoba i zamieszczam to, co mi się, co uważam stosowne. A nagrywam to wszystko, to jest międzynarodowo.
Te, teraz na flecie. A na saksofonie zagrasz, parówo jeszcze? Żyje, żyje nam. Sto lat nie przeżyje, parówa. Może jeszcze piątkę pociągnie, jak go złapią. To będzie poślady rozszerzał. Za dużo filmów się naglądaliście, a za mało książek naczytaliście. Buractwo bez wykształcenia szkoły i szacunku. Sześć lat podstawówki, a na farcie skończyłeś.